I co ten bonus zmienia, nie? Czy jest jakiś feature dodatkowy, czy coś, czy po prostu tylko są większe mnożniki? O, dobra. Okej. Dawaj! Jest, moi drodzy. Warto było. Free spins. Alright, alright. Alright, guys. Congratulations. You have won 8 free spins. Dawaj, lecimy. Lecimy. Ciekawe, czy warto było, czy może nie warto było, kurwa. Co teraz? A, i tutaj mamy. A, o to chodzi, dobra. Dobra, okej. Ty, to już może być grubo, co? Ej! To jest dopiero który? Jeszcze mamy 5 spinów, to jest chyba bardzo dobrze, co? Pa! To jebnie, ej! To trzeba będzie uciekać zaraz. 1569. Ojej! Waga! 2337. Jeszcze retrigger jakby był, to jest kurwa koniec. Waga przypierniczy. Urwie następnemu. Pa.
Pa, jebnie. A, ale urwał. Ale to było dobre.
O, kurwa! O kurwa mać! Co się stało? O Boże!